Witajcie! Z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Poöf, platformówkę z elementami Tower Defense od nieistniejącego już studia Arkedo. Mamy tutaj do czynienia z bardzo przyjemną rozgrywką, chociaż niesamowicie trudną. Czeka nas 108 misji, na których będziemy mogli odblokować 36 ulepszeń. Mamy 12 typów wrogów, a rozgrywka jest na tyle interesująca, że chciałbym wam ją w tym momencie pokazać. Zaczniemy sobie Mission Mode. Mamy naszego psa, który ratuje księżniczkę kotkę za każdym razem w tym zamku wypełnionym potworami. Po każdej misji będziemy mogli sobie odblokować pewnego rodzaju upgrade'y. W tym momencie mogę postawić wieżyczkę obronną tutaj i zabijając kolejnych wrogów na samym środku tego pomieszczenia będę mógł zbić takie złote jajo, które pozwoli mi zlikwidować wszystkich wrogów na tej mapie. I zobaczcie, to jajko już tam leży, ale ja w tym momencie go nie potrzebuję. Mam tutaj drugą wieżyczkę, którą będę mógł użyć i mam nadzieję, że o, teraz, pięknie. Wszystkie kryształy oczywiście zbieram, jest to dodawane do mojej sumy punktowej. W zasadzie mało ważne, ale jeżeli już wypadają kryształy, no to warto je przecież zbierać. Ja muszę sobie unikać ataku wrogów, muszę zabijać tych przeciwników oraz wypełniać pewne cele, ponieważ na każdej z tych map, które przyjdzie mi ukończyć, są wskazane cele, które muszę pokonać, aby przejść dalej i odblokować sobie dodatkowe umiejętności. W tym momencie gra została zakończona. Przejdźmy sobie do menu, w którym widać moje osiągnięcia, w którym widać mój postęp i mogę odblokowywać umiejętności. Tutaj jeszcze wcześniej mam menu, które pokazuje, co w tym momencie muszę zrobić, aby przejść sobie do następnego poziomu. Muszę zostać 10 sekund w takim trybie Warning Mode, który jest zaraz przy tym, jak potwory wchodzą w strefę pomiędzy księżniczką a końcem danego poziomu i muszę dodatkowo zbudować 5 wieżyczek podczas jednej rozgrywki. Będzie to bardzo trudne, ale mam nadzieję, że się uda. Dobrze, moi drodzy, pokażę wam te upgrade'y, jak zakończę sobie jeszcze ten poziom. Mogę to w sumie zrobić od razu, ale zobaczmy, czy uda mi się go pokonać według określonego celu. Mam jeszcze dwa cele do pokonania i mam nadzieję, że zostanie to wypełnione przeze mnie, choćby te 5 wieżyczek, które mógłbym teraz ustawić. Tutaj mam już dwie.
I pokonam sobie tego rycerza. Oczywiście wydaje mi się, że to ten rycerz nawiązujący do Castle Crashers. Jak żeby inaczej. Mam możliwość postawienia kolejnej wieżyczki. Zatem już to uczynię. Tylko jeszcze to jajko. Pięknie. Kolejną wieżyczkę damy tutaj. A czemu by nie? Już mam zatem 3 na pokładzie. Jeszcze tylko dwie i będzie można mówić o jakimś sukcesie. W tym momencie bardzo dużo przeciwników już się tutaj znajduje na ekranie, ale możemy ich zlikwidować, używając tego zamrażania. Spróbujemy jeszcze raz. I dzięki temu mam trochę czasu, żeby zebrać dodatkową umiejętność, którą jest taki rzucany przeze mnie nóż. Rozgrywka jest bardzo trudna i czasem na ekranie dzieje się tak dużo, że nie jesteśmy po prostu w stanie tego ogarnąć. Ale to jest cały urok tej gry. Naprawdę jest wciągająca i przez wszystkie te misje, które tutaj przyjdzie nam przejść, naprawdę mamy co robić. Zobaczcie, moi drodzy, już bardzo dużo rzeczy odblokowałem. Na samym początku praktycznie nie mamy nic. Mamy na przykład możliwość slow motion odblokowania, później dostajemy atak z góry, roll attack, albo mamy dodatkowo taką opcję, w której nasz mały bohater upuszcza złotą kupę. <laughs> Nie przeraźcie się, moi drodzy, ale nawet są osiągnięcia związane z tym. Chore, ale cóż, to jest gra niezależna. Twórcom można było po prostu zrobić wszystko. Dodatkowo odblokowałem sobie teraz takie wieżyczki, oczywiście strzelające strzałami, ale patent polega na tym, że te strzały ranią również mojego bohatera. Zatem muszę bardzo uważać i nie zetknąć się z daną strzałą, aby nie zostać zabitym zbyt wcześnie. Tutaj będę musiał sobie... Och, niepotrzebnie użyłem to serce, ponieważ w tym momencie ono jest mi naprawdę zbędne, ale nic. Mówi się trudno i trzeba po prostu likwidować więcej przeciwników. Tutaj będę miał to złote jajo oczywiście i pięknie. Kolejna wieżyczka na moim koncie. Ale ja nieuważnie niestety marnuję punkty życia, które są bardzo cenne. Niestety w grze jest bardzo trudne sterowanie, ponieważ lewą ręką musimy obsługiwać WSAD, a prawą przyciski myszki, co jest naprawdę bardzo trudne, jeżeli ktoś nie jest leworęczny, tak jak ja.
Niestety kolejny raz mamy zakończony poziom, ale tutaj, moi drodzy, mamy taki pasek postępu i w pewnym momencie, gdy on dojdzie do końca, będziemy mieli odblokowaną pewną nową rzecz na ekranie. Na przykład nowe tło, nowy wygląd naszej damy, naszego serca. O, tak jak teraz. Zobaczcie, jest ona ubrana w strój sadomaso. Powiedzmy sobie szczerze, wygląda to ciekawie, ale no... Taka już jest stylistyka tej gry i naprawdę nie odmówię jej uroku. Kolejny przeciwnik na ekranie, zabity przez moją wieżyczkę i dwa kryształy dla mnie. W tym momencie mam możliwość uderzenia tego złotego jaja pięknie i wszyscy przeciwnicy na ekranie zostali zlikwidowani. Niestety zmarnowałem sobie ten miecz, którym również mogę likwidować moich przeciwników, ale wieżyczka została wybudowana przeze mnie po prawej stronie i to trochę ratuje smutną sytuację, w której niestety jestem skazany na szybką i powolną śmierć, ponieważ mój bohater przez to, że te skille zbieram wolno, niestety w tym momencie umarł. Moi drodzy, tak wygląda rozgrywka w grze Poöf. Mam nadzieję, że wam się spodobała i mimo tego, że jest trudna i czasem pewne elementy są dziwne, to zainteresujecie się tą produkcją i w najbliższym czasie być może zdecydujecie się ją zakupić. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie, pozdrawiam, cześć!